Na prośbę naszych klientów stworzyliśmy specjalną funkcję w programie HDF Labels do bardzo szybkiego drukowania na drukarkach Zebrach. W kilku krokach opowiem Państwu teraz, jak bardzo szybko w programie HDF Labels można stworzyć gotową etykietę. Po dodaniu kodu kreskowego na ekranie ustawiamy kod 128 AutoSwitch, bo to jest jeden z najbardziej popularnych kodów na świecie. Jeśli parametry nam odpowiadają, zatwierdzamy to. W tym momencie ustawiamy tutaj parametr, którego będziemy pobierali informacje na temat zawartości kodu kreskowego. Oczywiście na takiej etykiecie nie powinno zabraknąć też daty wydruku i dajemy to w polu tekstowym. Ustawiamy tutaj oczywiście parametr data, pozycjonujemy delikatnie. Kolejnym elementem, który jest dosyć istotny na ekranie, to jest oczywiście part number danego produktu i dajemy tutaj parametr PN. Po wycentrowaniu tych pól włączamy druk seryjny. Jeśli chodzi o druk seryjny, to w polu data ustawiamy datę, natomiast w przypadku kodu kreskowego będziemy korzystać tutaj z autonumeracji, która będzie miała 9 cyfr i będzie się zapętlała w kółko. W przypadku natomiast part numberu będziemy to pobierać z pliku Excel i w tym pliku Excel mamy jeden szablon, czyli arkusz i kolumnę o nazwie part number i podpinamy to pod wydruk seryjny. Po naciśnięciu przycisku drukuj drukują nam się etykiety na drukarce. Niestety w tej opcji nasz system korzysta ze standardowych sterowników firmy Microsoft, dlatego te wydruki nie są takie szybkie. Po powrocie do okna wydruk seryjny zaznaczamy opcję optymalizacja dla drukarek ZEBRA i naciskamy przycisk drukuj. I tutaj już od razu widzimy, że drukarka drukuje z całą swoją prędkością. Jeśli mają Państwo pytania odnośnie HDF Labels, zapraszam do kontaktu z naszym działem handlowym lub też odwiedzenia naszej strony www.hdf.com.pl.